Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll TV. Ja mam na imię Piotrek i pokażę Wam dzisiaj coś nietypowego, a że my w Trollu lubimy Wam pokazywać nietypowe rzeczy, czy są to gry, czy pojedynki, czy streamy, czy jakieś inne rzeczy, to dzisiaj wpadliśmy na pomysł, a nadarzyła się ku temu okazja, ponieważ firma e-raptor przysłała nam całą masę swoich insertów, swoich dice towerów, swoich różnych rzeczy, z czego my sobie zrobiliśmy pewnego rodzaju wyciąg i chcemy Wam dzisiaj pokazać pewne elementy, jak one się prezentują, żebyście absolutnie nie pomyśleli w tym momencie, bo to jest taki problem, co po niektórych, że o tak, troll będzie robił jakiś materiał reklamowy dla e-Raptora. Nie! Można powiedzieć, że panowie z e-Raptora wpadną w miejsca i dzisiaj spadną z krzesła. A właśnie o to chodzi, czyli zobaczymy sobie, jak to wygląda, jaka jest tego przydatność, jakie są tego plusy, jakie są tego minusy. I wyjątkowo nie będę mówił tutaj o cenie, o której moglibyście już coś więcej powiedzieć, bo ktoś, kto zobaczy cenę insertów, stwierdzi, że jest to jego napad na portfel. Nic bardziej mylnego, wiecie, to jest hobby, hobby kosztuje, nikt was do niczego nie zmusza i jeśli chcecie sobie kupić, to kupicie, a jeśli nie, to tego nie zrobicie. Wolny rynek. Natomiast jakbyście poznali, jakie są przebitki na niektórych grach planszowych, to dopiero byście krzyczeli, ale o tym materiału nie będę robił. I tak już się dostatecznie <laughs> naraziłem. No właśnie. Zapraszam na film. Zacznijmy sobie zatem od tego, jak te nasze inserty, czy dice towery, czy wszystkie inne rzeczy do nas przychodzą. Tak więc przychodzi to do nas w takiej zwykłej, prostej, tekturowej paczce, która to paczka ma napisane oczywiście, co to jest, macie wizualizację, jak to wygląda, to jest dosyć istotne, ponieważ będziecie musieli to złożyć. Teraz jak wygląda złożenie? Ano, możecie sobie zeskanować taki kod, na nie wszystkich insertach czy elementach firmy e-raptor to się znajduje, ale jeśli to się nie znajduje, normalnie możemy wejść sobie na ich stronę i zobaczyć, jak to należy złożyć lub chyba ewentualnie, że chcielibyście po prostu patrzeć na to i sprawdzić, jak to się składa. Bardzo ważna informacja, nie potrzebujecie do tego żadnych takich elementów klejowych. W środku wszystko znajduje się w takiej zwykłej, prostej folii ochronnej, a dokładnie przerośniętym woreczku strunowym. Natomiast wewnątrz znajdują się takie elementy, z których będziemy musieli powyciskać komponenty, z których będziemy składali nasze inserty, dice towery czy inne elementy, które aktualnie sobie zakupimy. Troszeczkę tego wyciskania jest. Od razu Wam powiem, uważajcie, jak to wyciskacie, róbcie to ostrożnie, ponieważ czasami jak coś za mocno naciśniecie, to może się lekko złamać i to mówię ze swojego doświadczenia, ale ja generalnie jestem pierdoła, jeśli chodzi o składanie takich elementów, Wam to się może nie zdarzyć. Do niektórych elementów dołączono również takie instrukcje. W mojej opinii powinny być chyba we wszystkich insertach czy dice towerach, żeby po prostu łatwiej było składać, żeby niekoniecznie trzeba było nawet przy tej okazji wyciągać telefon, smartfon czy komputer. Fajnie taka zwykła, prosta karteczka i już wiemy, jak to złożyć. No, to teraz jak to wszystko wygląda i jaka jest tego przydatność. No to zaczynamy z wielkiego, naprawdę wielkiego wyboru rzeczy, które przysłali mi chłopaki z e-Raptora.
lub ewentualnie zatrudnione również tam panie, o których aktualnie nie wiem, więc wiecie, żeby nie było, to wybrałem Wam taki element w postaci zwykłego, prostego trzymacza holderu na karty. Czyli właśnie, jeśli mamy jakieś gry, które będziemy musieli, nie wiem, wyciągać w postaci, nie wiem, karcianej, no to oczywiście możemy sobie poumieszczać te komponenty. Ja będę wykorzystywał ten element troszeczkę inaczej. Ja po prostu sobie poukładam farbki, dzięki czemu do większości farby będę miał lepszy dostęp, ale to tak jak mówię, to ja. Dostajecie taką zwykłą, prostą trzymalnicę do kart, którą w zależności od Waszych potrzeb możecie sobie spokojnie zaadaptować. Uznaję, że takie narzędzie może być przydatne. A teraz wyobraźmy sobie, że mamy swoją ulubioną grę LCG, w którą przynajmniej Wy o tym nie wiecie, że dużo osób gra. No i chcielibyście jakoś ogarnąć to, co zazwyczaj Fantasy Flight Game robi w środku pudełka. No a żeby nie było, że jestem gołosłowny, zazwyczaj wygląda to właśnie w ten sposób, czyli powietrze, powietrze i dużo kart w środku. Oczywiście możemy wszystko sobie pomieszczać w woreczkach strunowych, ale jest jeszcze jedna opcja. No i właśnie ta jedna opcja, która wydaje mi się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przydatna, to jest właśnie taki uniwersalny holder na gry LCG, czyli z jednej strony otrzymujemy takie zwykłe, proste opakowanie, gdzie w środku możemy sobie umieścić jakieś takie elementy, znaczniki, żetoniki, to jest ten element w środku, natomiast po bokach mamy takie, jeszcze dostaliśmy dużo, dużo więcej takich rzeczy, gdzie możemy sobie porobić sami zwykłe, proste podziałki, w których będziemy trzymali karty. Co dla mnie przynajmniej jest bardzo istotne, że kiedy to wszystko zrobimy, zamkniemy wieczko, to to wieczko nie będzie nam wystawało poza linię samego insertu. To akurat w tym przypadku jest bardzo ważne i kiedy to zamkniemy, te karty nie będą nam latały, czyli przyspieszamy start rozgrywki. I najciekawsze jest również to, że taki element uniwersalny możemy dostosować, zaadaptować do każdej karcianki z stylu LCG, pod warunkiem oczywiście, że mamy takie duże, standardowe pudełko. A teraz coś, czego będzie zachwycona moja małżonka Klaudia, a mianowicie insert do Agricoli. On się prezentuje w ten sposób, pokażę Wam, bo już to wszystko sobie umieściłem w środeczku. Otwieramy opakowanie. Znowu bardzo ważne, nie wystaje nam to pudełko poza linię, czyli się ładnie zamyka. Mamy instrukcje, mamy rzeczy, które wszyscy znamy i lubimy. No i właśnie tutaj pojawia nam się insert do Agricoli, gdzie posegregowałem sobie wszystkie elementy związane z kartami, więc mamy dla jednego gracza, dla trzech graczy, dla czterech graczy karty. Do tego wszystkiego mam surowce, znowu fajnie porobione. I kiedy uniosę sobie ten element, unieś się proszę, prawda, unosimy i dalej mamy już znowu znaczniki dla każdego z graczy, znowu domki gliniane, domki kamienne, z tyłu wszyscy wiedzą, którzy grają w Agricole, co się znajduje, nie będę o tym teraz mówił, bo nie to jest przedmiotem tego materiału, ale jak sami widzicie, znowu wszystko fajnie poukładane, zamykamy sobie tą całość, przyciskamy sobie innymi komponentami, dzięki czemu nam to ładnie wchodzi. Nic nam naprawdę w momencie, nawet kiedy położymy pudełko nie w poziomie, tylko w pionie, Nic nam nie będzie latało i nic nam się nie wysypie. Ale żeby nie było tak różowo, mamy również insert do Nemesisa. Jak sami widzicie, albo ja coś, nie wiem, popierniczyłem, źle to złożyłem, mamy dosyć dużą <laughs> odległość między końcem pudełka a tymże wieczkiem. No i właśnie, kiedy otwieramy sobie to wszystko, no właśnie, no to znajduje się tutaj instrukcja, jedna, druga, trzecia, karty pomocy, plansza i dopiero mamy sam insert. Teraz, żeby nie było, sam insert jest całkiem fajnie rozplanowany. Mamy miejsce na wszystkie, wiecie, pojedyncze karty, wow, to jak zwykle fajnie wygląda. Mamy jakieś takie znaczniki, jeszcze lżejszy materiał, żeby nam się to wszystko pięknie pomieściło. A pod spodem, kiedy sobie to wszystko wyjmiemy, bardzo proszę, mamy miejsce na nasze potworki, stworki obcych. One są oczywiście poumieszczane w takich elementach, dzięki czemu nam nie będą latały, nie połamie się nam to wszystko. A kiedy pomalujemy, spokojnie możemy to wrzucić, ponieważ nie będzie na siebie nachodziło. I to jest bardzo fajne. Tylko że ja się pytam, gdzie ja mam teraz to wrzucić? No tak jak mówię, pozostaje jeszcze ten problem, że po prostu zwiększamy kubaturę samego pudełka. Komuś to może nie przeszkadzać, komuś to może przeszkadzać. O to, żeby było uczciwie i stuprocentowo pewnie dla Was. Po prostu mówię, jak jest. Z tej masakrycznej ilości insertów, właściwie chyba wszystkie mi przysłali, w moje rączki została dorwana również insert do terraformacji Marsa i teraz zobaczcie, tutaj mamy na wszystko miejsce, bardzo ładnie, tutaj mamy planszę i wszystko i ja troszeczkę bałem się, to oczywiście zostawione jest jeszcze w woreczkach foliowych, że to wszystko zacznie mi się wysypywać, natomiast, co jest też istotne, karty nie wysypują się, bo są na sztywno, jak również kiedy powkładamy sobie te elementy, też są na prawie w miarę na sztywno i to nam nie będzie wyskakiwało. Dodatkowo, no jednak, żeby nam się tak super nie wysypały na przykład takie elementy, ponieważ nie mamy za bardzo ich czym przygnieść, postanowiłem zostawić sobie w woreczkach strunowych, więc właściwie wystarczy przy przygotowaniu wysypać sobie wszystko, poumieszczać w poszczególnych przegródkach i już możemy sobie spokojnie grać. Niektórym może właśnie przeszkadzać, że nie ma tego elementu zamkniętego wieczka, dzięki czemu nie musimy już umieszczać w woreczkach strunowych, ale tak jak mówię, co kto lubi, co kto chce, mi akurat w tym wypadku to zupełnie nie przeszkadza. Mam przynajmniej to posegregowane. I teraz to, co mi się niesamowicie spodobało, to ich dice towery. Jak wiecie, ja lubię różnego rodzaju bajery. Lubię, żeby ten mój stół wyglądał nieco lepiej, nieco ciekawiej, żeby otoczenie wpłynęło na klimat rozgrywki. No i właśnie, dorzucili już takie inserty. Część mają do pokolorowania, ale część już wykonane, już pomalowane, więc właściwie tylko składamy i możemy się cieszyć tym, że mamy dice towera. Jakby ktoś nie wiedział, wrzucamy kosteczkę, wypada nam wynik i właściwie tyle, co to robi, ale fajnie wygląda. Więc mamy na przykład takiego smoka, mamy jeszcze takiego czerwonego smoka i tu w ogóle jest taki, wiecie, popękany element, no po prostu bajka. Mamy Cthulhu. Carlos się bardzo mocno ucieszy, ponieważ to jest jego, ja tylko wypożyczyłem, mimo że on nawet jeszcze nie wie, że to mam. Do tego wszystkiego mamy taki no, parking przyszłości, ja to <laughs> nazywam, czy osoby, które pomagały mi to składać. No, jeśli ktoś gra takie gry futurystyczne, są kostki, rzeczywiście może mu się to przydać. Naprawdę to przy stole wygląda niesamowicie klimatycznie. Super rzecz.
Na zakończenie jak zwykle kilka słów podsumowania, ale tutaj mam nadzieję, że to podsumowanie będziemy pisali razem. Ja coś powiem, a Wy będziecie pisać w komentarzach, ponieważ na pewno część z naszych widzów jest użytkownikami tego typu insertów i tego typu inserty znajdujące się w Waszych grach powodują, że już coś więcej na ten temat możecie napisać, tak więc zapraszam Was jak zwykle do kulturalnej dyskusji w komentarzach. I teraz, co myślę o tym ja, czyli Piotr Jasik? Ja dostałem dwie kategorie produktów. Pierwsza kategoria, którą jestem totalnie zachwycony, czyli są to Dice Towery. Ładnie wygląda. Mamy dedykowane do gier fantasy, proszę weź sobie smoka. Chcesz grę fantasy, jakąś inną, masz sobie czerwonego smoka. Do tego Cthulhu, proszę, masz Cthulhu w środku, nawet te maski się jakoś tam wywijają. Gra fantasy, proszę, masz parking przyszłości. To wygląda ładnie, ubarwia, w miarę solidnie wykonane. Dlaczego mówię w miarę? Bo ja jestem pierdoła i kiedy wyciskam te rzeczy, czasami mi no coś tam się łamie, ale tak jak mówię, to mówię za siebie ja, ciekawe jakie wy macie z tym doświadczenia. Jeśli chodzi o inserty, ich poziom jest różny, ponieważ mamy takie kapitalnie zrobione, jak na przykład do Agricoli, czy tego nie widzieliście na ujęciu do Władcy Pierścieni, Podróż przez Śródziemie, wow, to wszystko fajnie, ładnie pasuje, wiem co jest do czego. W Terraformacji troszeczkę jest powietrza, tak więc ten insert raczej jest przygotowany pod te osoby, które będą trzymały grę leżąco, natomiast insert do Nemesisa, no tutaj chyba troszeczkę coś tam im się rozjechało, więc jak sami widzicie, macie poziom różny prezentowany przez te inserty, dlatego ważne, jesteście klientem, warto byłoby zobaczyć, jak te elementy wyglądają już przy złożonym pudełku, jak to wszystko się prezentuje i zobaczyć, pomyśleć, czy to wszystko będzie pasowało do waszych ukochanych, wychuchanych gier, bo domyślam się, że jeśli ktoś z Was będzie kupował sobie taki insert, to już do gry będzie musiał czuć jakąś chemię. Ja się pytam, gdzie jest insert do chaosu w Starym Świecie. Pewnie go nie będzie, ponieważ już gry nie ma, no ale dobra, co tam, nie można mieć wszystkiego. Również bardzo mi się podobały takie elementy, jak te trzymacze na karty, które ja zamieniłem na trzymacze na farby. Do tego wszystkiego mamy coś uniwersalnego i ten insert by naprawdę, chyba nawet sobie, nie wiem, dokupię jakieś, nie wiem, dwa, ponieważ mam kilka gier, które są właśnie typu LCG, wiecie jaki ja mam zwyczaj LCG, kupuję sobie podstawkę i tyle, dodatkami sobie nie psuję tego wszystkiego, ale to mi poukłada grę, że te karty nie będą mi gdzieś latały, mogę sobie, nie wiem, poumieszczać te przegródki tak jak chcę. Bardzo fajnie, że również taki uniwersalizm u nich na stronie się pojawił. Tak więc jeśli szukacie insertu do swojej gry, wejdźcie na ich stronę, zobaczcie, czy rzeczywiście się nadaje, czy chcielibyście wydać na to pieniądze. Przejrzyjcie sobie ofertę, ponieważ nie tylko to znajduje się w ofercie e-Raptora. No, mam nadzieję, że był to Wam materiał pomocny. Tak jak mówię, napiszcie w komentarzach, na ile korzystacie z takich rzeczy i jak upiękniacie Wasze gry planszowe. No, to tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!